No witam Was, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Yy, Dzisiaj sobie omówimy literkę P. W nawiązaniu jeszcze do wczorajszego odcinku zapomniałem Wam, miałem tą książkę przygotowaną, ale nie pokazałem. No ale słuchajcie, polecam. Autobiografia Ozzy'ego, ja Ozzy. Kupiona gdzieś tam w Empiku. Fajne wydawnictwo. To mówię, zawsze warto coś, słuchajcie, poczytać. Fajne zdjęcia. Jest cała historia, można powiedzieć, jego tej twórczości solowej, też nawiązanie do, do Black Sabbath, tak? No. Także polecam, czytajcie książki. W ogóle ja lubię bardzo czytać książki muzyczne, bo to są takie, można powiedzieć, książki przygodowe, <laughs> jak ja to twierdzę. No dobra, czyli tak. Tradycyjnie polecam zasubskrybować mój kanał, ponieważ wszyscy subskrybenci mają możliwość oglądania dodatkowych zdjęć w zakładce post. Tam umieszczam wszystkie zdjęcia związane z muzyką, z koncertami. Możecie sobie po prostu zobaczyć. Też jest właśnie dużo zdjęć teraz z koncertu z Uli Jon Rothem, pierwszym gitarzystą właśnie Scorpionsów. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj tą płytkę Virgin Killer, Zabójca dziewic, zakazana okładka. Jedna z pierwszych zakazanych, można powiedzieć, okładek Scorpionsów. Zaraz sobie ją wrócimy na drugą stronę, żeby nas tutaj nie kusiła. Coś troszeczkę jeszcze więcej powiem. Robimy tak, bo widzicie, niestety dzisiaj jest cenzura. Wszystko musi być, słuchajcie, zgodne z prawem. A więc tak, wracając w ogóle do tej okładki, no to prawdopodobnie to wymyśliła wytwórnia, to nie był pomysł zespołu. No chcieli po prostu zrobić jakąś, yy, wywołać, jak to się mówi, yy, pewną sensację, zachęcić ludzi do kupna. Oczywiście jak się to skończyło, to się skończyło. Ta okładka została wycofana ze sprzedaży, była później była okładka zastępcza ze zdjęciami właśnie yy, zespołu. Teraz z ciekawostek takich jeszcze, to zobaczcie, jak to się za nimi ciągło, że prawdopodobnie, no na pewno tak było, że z Wikipedii została wycofana w ogóle recenzja tej płyty, a później nawet F B I, F B I przesłuchiwało muzyków. Czujecie? Chory świat, niestety chory świat, także musimy się, słuchajcie, pilnować pewnych rzeczy. Tam dotyczyło to zdjęcie niestety, ale można by powiedzieć kategoria pornografia dziecięca, tak? No ciężki temat. No i dobra. Także okładka była jaka była. Ja mam tą niecenzuralną, podpisaną przez Uli Jon Rotha. Taki rarytasik. Możecie sobie zobaczyć to w tej zakładce post, jak nam podpisuje te wszystkie płyty.
Virgin Killer, Zabójca Dziewic. Czy ta płyta jest dobra? No jest bardzo dobra. Skład jest ustabilizowany, nic się tutaj, słuchajcie, nie zmieniło. Uli Jon Roth też śpiewa w pewnych utworach. To tak, polecimy sobie pierwszy, pierwszy można powiedzieć, stroną. Pictured Life, Catch Your Train, In Your Park, Backstage Queen i Virgin Killer. Wszystkie, można powiedzieć, utwory polecam, naprawdę kawał porządnego heavy rocka. Teraz tak, druga strona, Hellcat, bardzo ciekawy. Crying Dice, Polar Nights, o Polar Nights też z fajnym y, kawałeczkiem i Yellow Raven. No dużo tutaj komponował, słuchajcie, Uli Jon Roth, także mm, troszeczkę psychodelii, troszeczkę, jak to się mówi, innych dźwięków, na pewno ciekawych. Zaraz Wam, słuchajcie, pokażę, tylko muszę sobie tutaj to przygotować, żeby tego nie pokazać, co trzeba tradycyjnie. A więc tak, odkładamy tutaj tę płytę, pokazujemy labelek. Labelek wygląda tak. R C A Victor, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok. Proszę bardzo. Czyli jeżeli chcecie zobaczyć coś więcej, to tak jak mówię, zachęcam kliknąć tego suba. Będziecie mieli możliwość w zakładce posty oglądania wszystkich zdjęć. To już jest sprawdzone, te zdjęcia cały czas są widoczne. Kiedyś się tam tylko doczytałem, że to jest tylko widoczne przez dwadzieścia cztery godziny, jednak nie. Cały czas. No dobra. Mamy literkę P. Miał być dzisiaj, słuchajcie, Pantera, nie mogę jednej płyty znaleźć. Także no to wszystko się przesunie, nie ma problemu. Yy, ale zaczniemy od pewnego zespołu bardzo znanego, zresztą polskiego. Biała płyta Perfektu, polskie nagrania Muza, bardzo dobra płyta, same przeboje. No dobrze, odkładamy na tą drugą stronę. Coś więcej o Perfekcie, na pewno sobie wszystko doczytacie. Eee, doczytacie, można powiedzieć, w internecie. Ja tu nawet książkę mam. Oczywiście nie przygotowałem się, nie wyciągłem jej, dwuja. W następnym odcinku Wam pokażę. No to tak, zacznijmy może w ogóle od składu. Zbigniew Hołdys, gitara, piano, vocals, Grzegorz Markowski, wokal, Ryszard Sygitowicz, gitara, Zdzisław Zawadzki, gitara basowa, Piotr Szkudelski, perkusja.
Wspaniały skład, wspaniała muzyka, yy, naprawdę chemia. Oni bardzo dużo ćwiczyli przed nagraniem tej płyty. To wszystko jest tak, słuchajcie, dograne perfekcyjnie. Kiedyś może się powiedzmy, że tam stwierdziłem, że, że Hołdys jest takim dziwakiem, no ale teraz w dobie tego internetu troszeczkę dużo z nim pooglądałem tych jego mm, filmów na YouTube i naprawdę wspaniały muzyk. Wszystko to miał, słuchajcie, przemyślone. Naprawdę mm, kawał dobrej polskiej muzyki. Zaczniemy w ogóle od pierwszej strony. Lokomotywa z ogłoszenia. Chcemy być sobą. Obracam w palcach złoty pieniądz. Bla, bla, bla. Niewiele ci mogę dać. Pięć wielkich przebojów. Druga strona. Bażancie życie, ale w koło jest wesoło. Nie igraj ze mną wtedy, kiedy gram. Nie płacz, Ewka. Czy coś można tutaj więcej dodać? No to są, słuchajcie, przeszły już do historii polskiego rocka teksty, oczywiście Bogdan Olewicz, poczytacie o tym tekściarzu, jeden z najlepszych, można powiedzieć, autorów tekstów. Naprawdę, słuchajcie, no to te, te teksty coś wniosły do, można powiedzieć, każdego pokolenia. No i tyle, tak? I tyle. Rok wydania chyba tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Wojciech Przybylski i Jarosław Regulski to byli re-, realizatorzy. Już Wam pokazuję mm, labelek. Ja tą płytę kupiłem u nas w Wałbrzychu. W takim, można powiedzieć, komisie muzycznym w dwunastkach to się nazywało. Już nie pamiętam dokładnie, ale udało mi się ją kupić. Nie kupowałem tej płyty jako nowej, bo jeszcze byłem wtedy akurat, nie interesowałem się muzyką, nie? W osiemdziesiątym pierwszym roku to raczej, raczej słuchałem tylko radia. No i przychodzi, słuchajcie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok. Wychodzi następna płyta Perfektu, yy, U N U. No co tutaj można powiedzieć? No wspaniała płyta. Będzie letki, letka zmiana składu. Już Wam mówię, co tam się stało. A więc tak. Mamy dalej yy, gitarę Zbigniew Hołdys. Dochodzi Andrzej Urny. Andrzej Urny też grał, miał swoją przygodę z Dżemem. Bardzo dobry gitarzysta zresztą. Zastępuje tego Sygitowicza. No Sygitowicz też miał naprawdę, naprawdę miał wielki talent. Na perkusji Zbigniew Piotr Szkudelski, wokal Grzesiek Markowski, Andrzej Nowicki bas. No i tutaj macie, słuchajcie, jeszcze zdjęcia bardzo ważnych, że ten, tak, realizatorzy dźwięku Wojciech Przybylski, Jarosław Regulski oraz Krzysztof Konarzewski, kierownik zespołu. Mamy z pana, zdjęcie pana Bogdana Olewicza, autora tekstów, oraz bardzo ważna rzecz, że te wszystkie okładki Edward Lutczyn pro-, y, robił te projekty graficzne. To słuchajcie, no, Wielka historia, no zobaczcie, no przecież to jest coś pięknego, tak? Coś pięknego, logo, nie mamy się czego wstydzić, my Polacy mamy Perfekt z pięknym, z pięknym można powiedzieć, yy, z, pię-, z pięknymi dwoma płytami. Tu jest, słuchajcie, największa klasyka moim zdaniem rocka polskiego. Strona pierwsza, co za hałas, co za szum, świetny utwór. Druga czytanka dla Janka, to samo, Idź precz. Yy, pocztówka do państwa Jareckich, no i wiadomo, autobiografia. Kto nie słyszał autobiografii, miałem dziesięć lat, no wiadomo, o co chodzi. A kysz biała mysz, nie bój się tego wszystkiego, wyspa, drzewo, zamek, chcemy, chcemy się z czegoś śmiać, objazdowe nieme kino. Przepiękna muzyka, bardzo mi się zawsze podobały te takie dialogi gitarowe między tym pierwszym gitarzystą i tym drugim. No to to jest, słuchajcie, mistrzostwo świata, naprawdę. Hołdys miał wielki talent, nie bez przyczyny miał takie przezwisko Guru. Wszyscy muzycy, słuchajcie, się z nim konsultowali. On był bardzo mocno zaangażowany w ogóle w tą stronę rockową. Koniec, kropka. Przechodzimy do labela, bo szkoda czasu. Ta płyta też kupiona w Wałbrzychu w, właśnie w komisie muzycznym. Wydanie tompresowskie. Taki jest właśnie labelek. Płyta w idealnym stanie. Często jej słucham. No bo to, bo warto, tak? Warto słuchać i tyle. No niestety nie mam tego perfektu, jeżeli chodzi o koncert ten ze szklaneczką. Na pewno kiedyś kupię, jak mi trafi się gdzieś tam. Ale mam za to live, co była ta reaktywacja w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Tutaj jest, można powiedzieć, koncert w Warszawie, tak? Chyba na stadionie to było. W każdym razie przeczytam zestaw utworów. Na pierwszej stronie była A kysz biała mysz plus solo na perkusji i Chcemy być sobą. Zaś strona B, kariera, objazdowe nieme kino, oczy czarne, żywy stąd nie wyjdzie nikt oraz Nie płacz Ewka. Tak, i to był koncert z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Ja mam tylko tą część y, trzecią, Vol trzy. Vol trzy niestety. Zobaczmy jeszcze tutaj na ten skład. Zbigniew Hołdys, Grzegorz Markowski, Andrzej Nowicki, Piotr Szkudelski i Andrzej Urny. Fajnie, że ten koncert się odbył. Była taka, można powiedzieć, reaktywacja. Nie, Oliwia Hala Gdańsk. Tam było to nagrane. To nie było. Mm, nie, niestety to było w Gdańsku. Oliwia, Oliwia Hala. Dobra.
Też polecam. Bardzo fajna płytka. To już chyba miałem kupione u nas w Wałbrzychu w księgarni muzycznej. Chociaż nie wiem, a może też kurde kupowałem jako używaną. Nie, patrzę się po tej płycie, nie, to ona była używana gdzieś, kupiona jako używana. Bo gdyby, no to byłoby w lepszym stanie moim zdaniem, gdyby była kupiona jako nowa. No i powiem tak, miała być Pantera, ale nie mogę znaleźć jednej płyty, ale za to mam jeszcze, Wam nie powiem jaki to będzie zespół, bo jeszcze tutaj mam na płycie C D z lat dziewięćdziesiątych, to chyba dziewięćdziesiąty siódmy rok, Perfect Geny. Kupiłem sobie to na C D-ku, tak, dziewięćdziesiąty siódmy rok, Polygram Polska, bardzo fajna zresztą płytka. No i, i co? I tutaj zapomniałem zobaczyć jeszcze, kto tutaj to był gitarzystą. Już patrzę. Grzegorz Markowski, Jacek Szaklewski. No właśnie, Jacek Szaklewski, Ryszard Sygitowicz, Piotr Szkudelski i Andrzej Nowicki. Też fajny skład. Już Wam pokazuję. Bardzo fajny składzik. Polecam tą płytkę. Bardzo fajna. Także Perfect, wiadomo. Naprawdę do, bardzo dobry zespół. Z czystym sercem polecam. No i słuchajcie, mamy też taki kultowy y, thrash metalowy zespół niemiecki jak Protector, y, Golem. Występowali u nas na Metalmanii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. No szkoda, że nie byłem na tym koncercie, bardzo żałuję. Bardzo to, ten zespół cenię. Zaraz Wam wszystko opowiem. Tą płytę miałem nagraną właśnie z muzyki młodych. Kupiłem sobie już ją później w dobie internetu, chyba na Allegro, na licytacji. Chyba jest pierwsze wydanie Atom H. I powiem tak, no wspaniała muzyka, wspaniali muzycy, młodzi. Ja zawsze twierdzę, że jeżeli chodzi o te pierwsze płyty, jeżeli jest zespół młody, no to jest tak zwany ten bunt, coś chcą jednak przekazać. Tutaj widać już jest taki, można powiedzieć, bardzo wysoki warsztat techniczny. No to tak, Eddie na basie, Hansi na gitarze, Michael perkusja i Martin wokal. Pierwsza strona, Delirium Tremens, wspaniały kawałek, Apocalyptic Revelations to samo, Golem tytułowy, Germanofobia, Protector of Death. Druga strona, Operation Plague Extreme, Megalomania, Only the Strong Survive, Omnipresent Aggression i Space Cake. Powiem tak, za co cenię w ogóle Protector? Protector kocham za to, że mm, połączyli, można powiedzieć, thrash metal, później, później troszeczkę dodali death metalu, ale to, to dopiero w dalszej kolejności. Tutaj jest taki czysty, prawdziwy thrash metal, ale jest piękna rytmika, bardzo szybkie kawałki, ale też są fajne spowolnienia, że nie ma cały czas galopady, tylko jest dużo właśnie spowolnień, dużo jest takich smaczków. Naprawdę chłopaki, nikt chyba tak nie gra jak Protector moim zdaniem. Kapela taka bardzo niszowa, zapomniana, ja uwielbiam, kocham. Jakbym mógł, to bym chciał mieć wszystko, no ale wiadomo, nie mam, ale mam coś, zawsze coś tam troszeczkę mam. Tu taka wkładeczka z tekst, można powiedzieć, ze zdjęciami. Oni chyba też byli wpatrzeni, zobaczcie, z Kingiem Diamondem jest zdjęcie. Gdzieś tam chyba jest, będzie jeszcze z Exodus. Chłopaki są tak. No scena niemiecka wiadomo, bardzo twórcza. Ja bardzo lubię w ogóle niemieckie zespoły. Już Wam pokazuję labelek. Jest to ten Atom H. Bardzo fajny. Atom H. Protector Golem. I zobaczcie, bo bym przespał. Czasem właśnie jest tak, że, że ten rewers labela jest też bardzo ciekawy. Ta postać z tego golema. No ciekawe, tak? Oczywiście no nie mam wszystkiego. Mam tylko jeszcze taką składaneczkę, można powiedzieć. Ominous Message of Brutality. Tu są dwa, można powiedzieć, dwie płyty, bo jest Leviathan's Desire i Urm the Mad. Nie mam tej pierwszej płyty Misanthropy, też bardzo dobra jest. Ona była wydana wcześniej niż Golem. Zobaczmy sobie tutaj tą wkładkę. A więc tak, co my tutaj mamy? Kawałeczek koncerta, mamy Urm the Mad i Leviathan's Desire. Czyli tak, takie bonusowe, można powiedzieć, dodatkowe wydania. Michael Casse zginął, znaczy umarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, no szkoda, wspaniały perkusista. Zobaczcie, Martin Missy, tutaj już z, bez długich włosów.
Bardzo cenię tego Hansa Millera, szczególnie właśnie za to, że skomponował bardzo dużo ciekawych takich riffów dla tej pierwszej twórczości Protektora. Zobaczcie, jest w, w koszulce z Metalmanii osiemdziesiąt dziewięć. Oni też w ogóle jak przyjechali do, do Polski, to byli w szoku, że taką mieli tutaj popularność. Prawdopodobnie koncert też przeszedł do historii. Tutaj znowu Eddie w koszulce Metalliki, Master of Puppets. Później następny wokalista Oliver Wiebel, też bardzo dobry wokal i do tego jeszcze gitarzysta. Polecam w ogóle się zapoznać. Tu widzicie, jest okładka Aurum the Mad. I tutaj jest ten mini longplay Leviathan Desire. Protektor bardzo lubię, cenię, kocham. Coś w sobie takiego ma fajnego. I tyle. No przecież jeżeli, jeżeli lubimy coś, to wiadomo, że słuchamy namiętnie wtedy. Tu mam jeszcze takiego składaczka Welcome to Fire. Można powiedzieć, że to jest jakieś chyba wydanie bootlegowe, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. W każdym razie tak, składa się z trzech, jest tak, Protector Demo, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok, dwa kawałki, Protector of Death oraz Apo-, Apocalyptic Revolution, koncercik z Wolfsburga, piętnaście utworów oraz demo z dwutysięcznego roku Resurrected. To już jest taki nowy w ogóle Protektor. Ja za bardzo tego już tak można powiedzieć nie drążyłem tego tematu. No ale jak ktoś jest wielkim fanem, to moim zdaniem Protektora można śmiało w ciemno wszystko brać. Kawał dobrej muzyki. Taka niszowa, można powiedzieć, kapela thrash metalowa z Niemiec. Czyli tak, Protektorka mamy zakończonego i przejdziemy, jak to się mówi, do następnego, można powiedzieć, zapowiedzi następnego odcinka, bo to będzie następna płyta z Uli Jon Rothen, Taken by Force. Nie mam tej wersji z zakazaną okładką. Później Wam w następnym odcinku wytłumaczę, jak ta okładka wyglądała, co ona zawierała, jaki to był przekaz. Jest podpis Uli Jon Rotha. Czyli widzimy się, słuchajcie, omówię całą płytę zgodnie z tym moim harmonogramem. Czyli widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku. Czy coś jeszcze więcej chciałem powiedzieć? Chyba nie. Czyli tradycyjnie pozdrawiam z gór, z Wałbrzycha. Do usłyszenia, cześć.